Polska, jeśli ma przetrwać, musi się nawrócić. Polska dziś jest chora, zraniona wewnętrznie, bo milcząc na zło, traci wolę życia. Jako naród dziś wymieramy, realizujemy, chcąc nie chcąc, przewidywania Klubu Rzymskiego, który już dawno obliczał, że niebawem zredukujemy się do 13 milionów mieszkańców. Ojczyzna jest chora, bo chore są elity i chory jest cały naród. Uchwalane są dziś jedna po drugiej ustawy sprzeczne z prawem natury, a naród udaje, że go to nie obchodzi. Bezrobociem i likwidacją polskich stoczni, kopalń i cukrowni nikt się nie przejmuje. Samobójczą dla narodu emigrację ludzi młodych, wykształconych uważamy za sukces wolności. Trwa zapaść służby zdrowia. Ciągle bezradni jesteśmy wobec korupcji, braku kultury społecznej i politycznej. Polska znów stała się jak ten postaw sukna, z którego każdy, kto ma dostęp, stara się dla siebie coś wykroić. Zawsze, w każdych czasach potrzebne są głosy odważne, budzące sumienia, bo w trudzie naprawy Rzeczpospolitej nie wyręczy nas nikt, ani Ameryka, ani Rosja, ani żadna ideologia leseferyzmu czy genderyzmu. Trzeba też uświadomić sobie, że procesy inżynierii społecznej, pranie mózgów są bardzo zaawansowane, a za nimi stoją konkretni ludzie przygotowujący ustawy, programy edukacyjne, konwencje międzynarodowe. Przed wielu laty wybitny przywódca Polski powiedział z niepokojem: głównym powodem obecnego stanu rzeczy w Polsce, to jest nędzy, słabizny wewnętrznej i zewnętrznej, było złodziejstwo pozostające bezkarnie. Ponad wszystkim w Polsce zapanował interes jednostki i partii, zapanowała bezkarność za wszelkie nadużycia i zbrodnie. W odrodzonym państwie nie nastąpiło odrodzenie duszy narodu, rozwielmożniło się w Polsce znikczemienie ludzi. Mówił to 29 maja 1926 roku marszałek Piłsudski. Może nie jednak mieliby i dziś spoczywający na Wawelu marszałek Józef Piłsudski i prezydent Lech Kaczyński wiele do powiedzenia Polsce i Polakom o bezkarności nadużyć, o interesie jednostek i partii, o naszym znikczemnieniu, skoro w czasie wszystkich wyborów, jakie się dokonują w Polsce od 25 lat, do urn idzie tylko około 50% Polaków. Reszta zostawia innym decyzję o kształcie ojczyzny.